Właśnie wkręciłam się w nałogówkę, <laughs> nałogowe regulowanie uczuć, cały system nałogowego regulowania uczuć, jak to jest w przebiegu uzależnienia. No właśnie wszystko zaczyna się od tego, że człowiek wiąże się z pozytywnymi efektami picia, zażywania, pornografią, nie wiem, grami, cokolwiek byśmy nie wzięli na stół, to jeżeli to nam robi dobrze, to my się w to wkręcamy i to jest pułapka. Bo na początku środek psychoaktywny czy zachowanie jest źródłem radości. Chcę to powtórzyć. Super. Ojej, jak fajnie. Ekstra. Jak się dobrze czuję. Mega. <laughs> Ale czas płynie. Coraz więcej potrzeba stymulacji. I w pewnym momencie człowiek zaczyna stosować ten środek czy to zachowanie jako lekarstwo. Ale jest super. O, znalazłem lekarstwo, znalazłam lekarstwo na moje problemy. Jest mi źle, napiję się, zażyję, wejdę na stronki, <laughs> pomasturbuję się i mam co? Super, fajny nastrój, dobrze się dzieje. Znalazłam lekarstwo na swoje bolączki. I człowiek myśli, że tak będzie zawsze. No właśnie dzisiaj, pracując z pacjentami nad nałogowym regulowaniem uczuć, przywołałam pewien fragment z mojej książki Bestia, którą napisałam już parę lat temu, że w pewnym momencie człowiek założył się z alkoholem, taki zakład zawarł, umowę, że o, tak mi robisz dobrze, alkoholu, ja cię będę już zawsze pił. Ale ty zawsze rób mi dobrze, tak jak robisz mi teraz. Alkohol się zgodził, a człowiek dotrzymał słowa. <laughs> No właśnie. Niestety później zaczyna się trzeci etap rozwoju nałogówki, że alkohol, narkotyk, zachowanie staje się źródłem cierpienia. I jaka jest prawda, jakie należy wyciągnąć z tego wnioski, że jeżeli ktoś już dotarł do tego momentu, kiedy alkohol, narkotyk, zachowanie już jest dla niego w zasadzie tylko chwilową, chwilową ulgą w cierpieniu i tak naprawdę generuje kolejne cierpienie, to nie ma powrotu do tego, aby stał się na nowo źródłem radości.
Moja pacjentka pięknie powiedziała, podsumowała to, wyciągnęła wnioski z tej pracy nad własną nałogówką i powiedziała: ja już to widzę, że już stało się tak, że za pomocą alkoholu już nigdy nie będę szczęśliwa. No, warto to wiedzieć, zabiera komfort.